Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Tak jak zapowiadałam, przychodzę do Was z ulubieńcami. Ulubieńcy to będą z miesięcy maj, czerwiec można powiedzieć. E, no i powiem Wam dzisiaj o kilku rzeczach, które mnie pozytywnie zaskoczyły i które należą teraz do moich ulubionych rzeczy. Zapraszam. Sporo rzeczy będę tutaj pokazywać na zbliżeniach, e, ale zaczniemy właściwie od filmu, dlatego że mm, raczej te miesiące nie obfitowały w seriale i filmy, jeśli chodzi o moją y, oglądalność, ponieważ dopinałam sprawy związane z pracą magisterską, jak dobrze wiecie z poprzednich filmów. No i dlatego też e, tych filmów i seriali naprawdę, naprawdę nie było aż tak dużo, więc nic nie mogło za bardzo trafić do moich ulubieńców, aż do dosłownie kilka dni wcześniej temu, e, czyli do filmu Poczujcie rytm. E, nowy film na Netflixie. Jak zobaczyłam trailer, to pomyślałam sobie, fajnie, będzie to takie kino familijne, trochę młodzieżowe, e, ale wydawało mi się, że będzie w tym coś wartościowego, coś mądrego i naprawdę film jest absolutnie wspaniały. <laughs> Oczywiście nie jest to jakieś kino wysokich lotów, jest to, tak jak mówię, film raczej familijny i młodzieżowy, ale muszę Wam powiedzieć, że dotknął mojego serduszka po prostu w bardzo różnych miejscach i podczas sceny tańca takiego jazzowego układu wzruszyłam się. Autentycznie się wzruszyłam, naprawdę. Po prostu to było dla mnie takie zaskoczenie. Więc ten film jest absolutnie fantastyczny, bo jest taki cieplutki, taki naprawdę, naprawdę mówiący o ważnych rzeczach, o, o marzeniach, o tym, kto jakby może do tych marzeń dążyć, a kto nie. No i o tym, jak różni są ludzie i jak różne mogą mieć talenty, problemy. No naprawdę wielopłaszczyznowy film i, i bardzo mnie to zaskoczyło, bo taki wydawało mi się, że to będzie jednak taki typowy familijniak, śmieszny, dobra, o dziewczynie, która zmienia się pod wpływem po prostu tego, że uczy grupę dzieci tańczyć. Natomiast nie. Ten film niesie ze sobą dużo, dużo więcej, a do tego ma taką bardzo przyjemną otoczkę właśnie kina familijnego, więc absolutnie polecam. Jestem totalnie zakochana w tym filmie, trafia do moich ulubionych, mimo że tak jak mówię, jest to raczej taki film na podniesienie na duchu i po prostu, no po prostu poruszył mnie, ogromnie mnie poruszył. Także poczujcie rytm, absolutnie polecam. Już nawet nie wiem, jak go ocenić. Myślę, że w granicach osiem a dziewięć, ale serduszko absolutne daje temu filmowi. Ten film to jest po prostu jedno wielkie serce ode mnie. No i teraz, kochani, przejdę już do rzeczy totalnie, totalnie niezwiązanych ym, Totalnie niezwiązanych z kwestiami filmowo-serialowymi, aczkolwiek z szeroko pojętymi kulturalnymi, dlatego że mm, chciałam Wam polecić pewne zakładki do książek. Są to zakładki autorstwa aynes art. To jest taka dziewczyna Polka, która właśnie robi je własnoręcznie, rysuje, projektuje, a potem drukuje w formie takich jakby zakładek magnetycznych. To znaczy one są jakby takie lekko papierowe. Pokażę Wam oczywiście na zbliżeniu. No i pomiędzy jest magnes, więc to są takie, żeby do-, założyć na książkę, na stronę i połączyć sobie. Naprawdę bardzo ładne. Ja akurat kupiłam dwie disneyowskie z Pocahontas i Vaianą. Natomiast jest bardzo dużo różnych, są też z Wiedźmina, są też ogólnie takie książkowe z powieści, których ja nie czytałam, więc na pewno jest to duża gratka dla tych fanów tych powieści. Mm, ale tak jak mówię, dla fanów Disneya ja tutaj akurat takie sobie wybrałam, ale było ich bardzo, bardzo dużo. Co prawda jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, jak jest z jakością tych zakładek, dlatego że tak naprawdę jeszcze ich nie używałam, ale jestem absolutnie zakochana w tym, jak one są po prostu zrobione, jak, jak wyglądają te postaci. Jest to śliczne, y, takie z detalami i naprawdę taka grafika robi na mnie wrażenie, więc ja jestem jak najbardziej na tak. Mam nadzieję, że będą też trwałe. W temacie Disneya, bo ostatnio otwierałam tego boksa, prawda? Jak dobrze wiecie, disneyowskiego boksa odsyłam. E, no i było tak, że troszkę Wam ponarzekałam, że nie mam koszulki w tym boksie, to znaczy powiedziałam po prostu, że szkoda, że nie ma koszulki, bo mam mało koszulek disneyowskich, więc skusiłam się na koszulkę limitowaną, która była jakiś czas dostępna na y, stronie Othertees. I jest to koszulka z roszpunką, która absolutnie podbiła moje serce. Jak ją zobaczyłam, to już nie mogłam jej nie kupić. Roszpunka pięknie namalowana z lampionami. E, więc jest to jeszcze koszulka na Othertees, co mi się bardzo spodobało. Można sobie wybrać, znaczy najbardziej chciałaby, chciałam wziąć sobie top, tank top albo coś. Niestety nie było damskich, e, ale cieszę się, bo ja nie lubię w koszulkach, jak tutaj jest pod szyją, a można sobie kupić, nie wiem na ile to widać, ale można sobie kupić taką koszulkę z, z taką wyciętą łódeczką jakby lekko, więc jestem absolutnie za e, takimi rozwiązaniami, bo dzięki temu właśnie się na nią skusiłam. No bo tak jak mówię, ja nie przepadam i zwykle sobie wycinam te, te góry. Mm. Także koszuleczka od Othertees to jest moja w sumie druga koszulka dopiero od Othertees. Jakoś tak, no tak jak mówię, ja nie noszę za bardzo koszulek, ale poprzednią jaką kupiłam to była z Z Shenronem z Dragon Balla i to była już w formie topu, więc byłam bardzo zadowolona z tej koszulki. No a to jest druga koszulka, na którą się skusiłam i, i absolutnie się w niej zakochałam, także mogę śmiało polecać, że jak jest jakiś fajny wzór, to jak najbardziej opłaca się kupować. Ta koszulka też jest fajna jakościowo, jest mięciutka, milutka i nadruk też jest, myślę, taki, że raczej przetrwa długo, bo z tego co wiem, mój mężczyzna ma sporo koszulek z Othertees i te nadruki faktycznie się trzymają, także jak ktoś jeszcze nie zamawiał, choć pewnie już wszyscy zamawiali, tylko nie ja, <laughs> to polecam Wam. No i właściwie ostatnia rzecz, kochani. Takie te ci ulubieńcy trochę krótcy, ale tak naprawdę, tak jak mówię, to są takie miesiące ostatnio, gdzie ja naprawdę, ja nie, ja nie za wiele rzeczy nie odkryłam nowych niestety, ale odkryłam również y, fantastyczny sklep z biżuterią. Jest to biżuteria z modeliny, czyli dzisiaj jesteśmy w takim trochę klimacie handmade'u, bo zakładki były handmade'owe i teraz biżuteria. Akurat tutaj mam takie kolczyki, które mam jeszcze nieotwarte. Sklep nazywa się Bimbam Sobie, także nazwa jest absolutnie urocza. I tak samo urocze są te gadżety, które są sprzedawane, czyli głównie kolczyki, naszyjniki, bransoletki, jakieś zakładki do książek z takimi uroczymi, słodkimi, różnymi wzorami. To znaczy jakieś ciasteczka, zwierzątka, ciasta, owocki, warzywka, kanapki. Nawet można sobie kupić na przykład kolczyki z kanapką z twarożkiem i szczypiorkiem. Ja <laughs> jestem zachwycona takimi pomysłami, naprawdę. Pokazuję Wam na zbliżeniach, bo mam kilka kupionych tych kolczyków. Z tych, co tutaj mam, no to, to są właśnie te ciasteczka, których jeszcze nie otwierałam, bo to takie bardziej ciasteczka, można powiedzieć, świąteczne. Potem mam również arbuziki. To były jedne, to były pierwsze kolczyki, które zamówiłam. Arbuziki i takie sweterkowe serduszka. To były drugie kolczyki, które zamówiłam. Te sweterkowe serduszka są takie troszeczkę większe. A potem właśnie zamówiłam te ciasteczka, które pokazywałam, oraz wiszące kolczyki, wuzetki. I ja też tutaj bardzo szanuję wykonanie tych wuzetek, dlatego że można sobie wybrać zapięcia. Ja nie lubię tych takich zapięć, że wiecie, przekładacie kolczyka i zasuwacie go z tyłu tym, tym takim gumowym zatyczką. A te są takie, że możecie sobie je otwierać, zamykać. Już nie pamiętam, jak fachowo się nazywa to, ten typ zamknięcia, ale można właśnie sobie z takim zapięciem kupić. I co ciekawe, jeszcze do jednego zamówienia dostałam gratis takie malutkie biedroneczki, także jestem bardzo zadowolona. Zamówiłam też mojej przyjaciółce na urodziny jednorożce, takie główki jednorożców, także naprawdę są tam bardzo urocze rzeczy i są to rzeczy robione ręcznie, więc ja bardzo szanuję, mi się bardzo podobają. Nie wiem jeszcze jak z trwałością, tak samo jak w przypadku zakładek, dlatego że nosiłam tylko kilka razy tak naprawdę te kolczyki, więc nie wiem, na ile ta modelina, jak ona w ogóle się trzyma. No ale zobaczymy. Jeśli coś się będzie działo, to oczywiście będę dawać Wam znać.
Mm, ogólnie jeśli chodzi o te rzeczy, które tutaj przedstawiam, to jeszcze tylko Wam powiem, bo w opisie to też zawsze piszę, ale tak samo, tak samo jak z boksami, to nie jest tak, że ja polecam Wam coś, bo mam współpracę z danym sklepem, tak jak jest to w wielu przypadkach. Nie, to jest, to jest moja subiektywna opinia, która po prostu jest podyktowana tym, że coś mi się podoba i dlatego chcę Wam o tym powiedzieć. Przy okazji promuję jakichś twórców, ale tak naprawdę nie mam nic z tego, że, że ich promuję lub też nie promuję. E, więc tak Wam tylko daję znać, żeby nie było, że coś polecam, e, a to jest tak naprawdę bubel. <laughs> Choć, tak jak mówię, w przypadku tych rzeczy nie mam jeszcze sprawdzonej trwałości, więc zobaczymy. Jak coś będzie się zmieniać, na pewno dam znać na Instagramie. Poza tym oczywiście e, kupuję bardzo dużo popów, no i trochę już mnie to zaczęło przytłaczać, ile pieniędzy wydałam w ciągu ostatnich miesięcy na popy. E, jeśli chcecie, to mogę Wam e, nagrać odcinek o popach, ale myślę, że będzie to dopiero po wakacjach. E, teraz najbliższe odcinki, które się zbliżają, to będzie recenzja ostatniego sezonu trzynastu powodów. E, postaram się też nagrać recenzję drugiego sezonu wyborów, e, wyborów Peytona Hobarta. E, no i jest też kilka nowych seriali, które oczywiście jeszcze nie miałam czasu obejrzeć, a bardzo bym chciała. Także inne recenzje to będą jakieś niespodziewajki. Też ciężko jest mi powiedzieć, jak będzie wyglądała kwestia recenzji latem, bo tak jak, jak ktoś jest ze mną od początku tego kanału, to wie, że zawsze latem wyjeżdżam na kolonię z dzieciakami, na magiczne kolonie Quattro Mondis, gdzie latam w szacie i różdżce z gorsetem i uczę dzieci starożytnych run i astronomii. Także zobaczę jeszcze, jak, jak to będzie z odcinkami. Postaram się po prostu nagrać coś na zapas i dla Was to wrzucać. No, ale tak, żeby jakichś świeżych rzeczy yy, recenzować i oglądać, to będzie ciężko, więc to już, to już Was uprzedzam, kochani. No i tyle, kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Dajcie mi znać w komentarzach, yy, bo może Wy coś ciekawego odkryliście w ciągu tych miesięcy i możecie mi polecić. Ja, tak jak mówię, dzisiaj zawieram się w tych właściwie czterech rzeczach, bo tylko tyle mi przyszło do głowy tak naprawdę. Możliwe, że nic więcej fajnego nie odkryłam. A Wy może macie coś zupełnie innego mi do zaproponowania. Ja zawsze chętnie słucham, co macie do powiedzenia. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!